Witajcie moi drodzy, dzień dobry. Piękna pogoda, witam w kolejnym odcinku. Już dawno też nic nie nagrywałem. Dzisiaj postanowiłem nagrać kolejny odcinek, a akurat jest dokładnie miesiąc po odsadzeniu gołębi młodych, ale <clears throat> dzisiaj akurat puściłem gołębie stare. Jak widzicie, gołąbki kąpią się pięknie. Dostały tutaj do wanienek wodę czystą dzisiaj i niech się tros-, troszkę schłodzą. Pogoda, jak widzicie, piękna, cudowna pogoda, słonecznie. Także jestem tu dzisiaj i troszkę, troszkę pokażę, troszkę poopowiadam, <clears throat> co się wydarzyło i tak dalej na bieżąco, żeby ci, którzy oglądają mój kanał, żeby też wiedzieli, jakie poczynania w hodowli się odbyły. Jak już wspomniałem na początku, miesiąc temu dokładnie zostały odsadzone gołębie, gołębie młode. Odsadziłem te gołąbki, coś tu się znowu wydarzyło, się tak spłoszyły. No dobra, okej. Miesiąc temu zostały odsadzone pierwsze gołębie młode i może akurat teraz tutaj jestem, to przejdziemy do gołębnika, coś niecoś poopowiadam o tych gołębiach, jak się one tutaj spisują i na oblocie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dzisiaj akurat musiałem zamontować taką, taką zasłonkę, a tu dzisiaj poopowiadam, pokażę Wam <clears throat> co i jak. Będziecie mogli sobie zobaczyć tutaj, yy, powiem, co tu się u młodych, że tak powiem, wydarzyło. Jak widzicie, gołębie mają już, yy, są miesiąc po odsadzeniu. Dzisiaj też odbyły kąpiel. Tutaj była wystawiona wanienka, kąpały się gołąbki. Także dzisiaj taka tutaj relacja. Głównie będę chciał popowiadać o tych gołębiach młodych, ale, ale też pokażę jeszcze, co tam w u gołębniku, w gołębniku starych się dzieje, czy są jeszcze młode, jakieś jajka i tak dalej. Poopowiadam, co tam na bieżąco się wydarzyło. Mianowicie tak, miesiąc temu odsadziłem pierwsze gołębie. Gołębie już na oblocie. Jak ktoś śledzi mnie na Facebooku, to mógł zobaczyć, że gołąbki już kapitalnie sobie trenują na oblotach, także wszystko idzie ku dobremu, wiadomo, regularne, regularne karmienie, regularne obloty. Karmienie odbywa się dwa razy dziennie, o godzinie dziesiątej jest pierwsze karmienie i później o siedemnastej. Gołębie, zauważyłem, karmione, młode, karmione regularnie, wpadają w taki fajny rytm, kiedy to zbliża się godzina siedemnasta, nawet nie trzeba ich za bardzo wołać, one same <clears throat> One same sobie już potrafią, potrafią tu wejść do gołębnika, kiedy jest, zbliża się pora karmienia. Wystarczy, że zagwizdam i one już fajnie mi zaczynają tutaj wchodzić. Jeszcze w ostatnich dniach odsadziłem kolejne gołębie. Młodziutkie już z drugiego lęgu. Tutaj akurat jest jeden. Tutaj sobie siedzi gromadka kolejnych gołąbków. <clears throat> Jak widzicie, sobie tutaj <laughs> odpoczywają na deseczce. Te najmłodsze gołębie to akurat zauważyłem, że one lubią przebywać razem, grzeją się, tulą się do siebie. Także są tutaj i, i tak to, moi drodzy, wygląda. No i co tu więcej? No, no gołąbki fajnie trenują. <clears throat> Przepraszam, jest kilka gołębi, które, które fajnie się mi pokazują. Jeżeli chodzi oczywiście o obloty, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na lotach, tak? Jest tutaj kilka gołąbków z tej mojej rudej samicy od tego kolegi z mojego działu, którą, którą zakupiłem te gołębie u niego. Ta ruda samica akurat fajnie się tam spisywała, latała. <clears throat> Miała kapitalne wyniki, stąd też pomysł, żeby ją odkupić i spróbować też pociągnąć troszkę tych młodych e, rudych. Także tutaj jest jeden gołąbek z tej, z tej pary. Potem również tutaj mamy tego mojego szpaka, Hobena. E, gołębie, cóż, gołębie e, u mnie, jak już zresztą wiecie, regularnie mm, otrzymują e, suplementację ziołową. Ta suplementacja ziołowa na początku była co trzeci dzień podawana. Było, że tak powiem, wsparcie białkowe. Wsparcie białkowe ze strony, ze strony suplementacji białkowej jako dodatek do karmy było podawana spirulina, było podawane białko ekstra, jak również inne witaminy i tak dalej, i tak dalej. Teraz tę suplementację gołębie otrzymują raz, raz w tygodniu. Tutaj do karmnika. Dzisiaj otrzymały oczywiście też. Jak możecie zauważyć, wszystkiego nie zjadają. Te grubsze ziarna i zauważymy, jęczmień zostaje w karmniku. To zawsze na koniec dnia, tak mniej więcej nawet o tej porze, jest godzina piętnasta. Zawsze wszystko sypuję do wiaderka. <clears throat> Tym później muszą zadowolić się gołębie stare. I do pojnika raz, raz w miesiącu, raz w tygodniu dostają mieszankę herbat z mojego sklepu. Także rosną w kapitalnie i wydaje mi się, że są w kapitalnym zdrowiu. Zresztą kondycja ich jest bardzo dobra. Na oblocie nie ma tak, że jakieś gołębie gdzieś nie chcą wyjść czy coś takiego. Zostają tylko te najpóźniej odsadzone, a reszta fajnie, fajnie mi trenuje. Kilka gołębi tutaj zauważyłem, wyłoniło się takich, które lepiej trenują, czy też bardziej oddalają się od gołębnika, dłużej trenują na niebie, dłużej chodzą, jak to się mówi. I oczywiście to nie jest żadna reguła, że miałyby one być jakimś doskonałym tworem, <clears throat> czy on jakimś doskonałym gołębiem miałby być taki ptak, który tak się akurat zachowuje. Tutaj akurat yy, pokazuję tego gołębia o numerze trzydzieści cztery trzydzieści cztery. Jest to gołąbek młody, który właśnie tak mi się fajnie spisuje na oblotach. Długo trenuje, bardzo długo trenuje, odchodzi bardzo daleko. Jest to gołąb po mojej parze jedenaście sześćdziesiąt dwa samica motylek, sparowana z czarnym Belgiem i wyszedł taki gołąbek nakrapiany i, <clears throat> i z takimi, z takimi rudymi pasami na drugim rzędzie, drugim rzędzie lotek. Kolejnym gołębiem takim, który bardzo fajnie też pokazuje się, jest jego brat. Jego brat, tutaj akurat czarny gołąb. Tam właśnie ta samica motylek sparowana jest z czarnym Belgiem i, i właśnie tutaj wyszedł też jeden czarny ptak. Są to gołębie, które właśnie kapitalnie, kapitalnie mi na oblocie odchodzą daleko, długo, długo, że tak powiem, długo trenują. Jest tutaj jeszcze kilka gołębi takich, które się pokazują, mianowicie właśnie ten rudy gołąbek. Tutaj z takimi rudymi pasami, on jest taki jakby kurde kolor maszali, z takim, z tymi rudymi pasami właśnie na drugi, na drugim, na drugim, na drugim rzędzie lotek. Ja go może tutaj przełożę na inne siodełko, będzie go może lepiej widać. O, tutaj, tutaj go postaram się wam pokazać. Tak on się prezentuje. E, oczywiście te gołębie już każdy ma swoje siodełko i on pewnie tutaj długo nie zabawi, będzie szukał swojego. Ale yy, no tak, jest tutaj kilka gołębi właśnie, których tak właśnie, mianowicie też tutaj ten gołąb. Jest to cały czas linia, ja zauważyłem, że jest to linia tutaj na oblocie, one się fajnie spisują. Ja, ja nie mam zastrzeżeń, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie wyglądało na lotach. To jest, to jest logiczne, że, że na oblocie gołąb może pokazywać różne jakieś cuda, a w, na, na lotach rzeczywiście może on nie być taki super, jakby się mogło wydawać. Ale tutaj właśnie akurat to chciałem zaznaczyć i powiedzieć, że są to gołębie z tej linii, <clears throat> z tej linii tego wielkiego mojego olbrzyma, tego D V pstrego takiego, którego też dostałem jako młódka malutkiego do wychowania u mnie w gołębniku i on został nawet zaobrączkowany taką obrączką kupioną gdzieś na Allegro z oddziału zero jeden, byle jaką, żeby po prostu tylko był. Ten gołąb naprawdę wydaje mi kapitalne, kapitalne gołębie. Tych pstrych gołębi tutaj po tym akurat gołębiu jest trochę. Tutaj jest następny gołąbek po tym, po tym pstrym. No i muszę powiedzieć, że te pstre gołębie właśnie bardzo fajnie, bardzo fajnie mi, że tak powiem, się spisują, jeżeli chodzi o, o obloty. Jest tutaj też kilka takich niebieskich gołąbków, aczkolwiek teraz nie wiem dokładnie, które to są.
które to są, ale one też bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się spisują. Aha, jeszcze dwa gołębie, bardzo fajne dwa gołębie z gołębnika rozpłodowego. Ten nakrapiany, tutaj jest jeden nakrapiany gołąb. Jest to, mam taką parę, którą też nabyłem od mojego kolegi właśnie z oddziału, który jest obecnie mistrzem na młode. No to tutaj jest akurat ten gołąb, tam miałem dwa D V, które były zakupione na targach w Sosnowcu w dwa tysiące chyba dwunastym roku. Samiczka niestety padła mi z niewyjaśnionych przyczyn. Został tylko samiec, ale mam po nich, mam po tej parze tych D V-ów dwa takie właśnie młode nakrapiane. One też kapitalnie, kapitalnie trenują. Jest to akurat para o takiej samej barwie i o takie same też również młode tutaj mi wyszły. To jest jeden tutaj ten nakrapiany gołąbek i tutaj widzę siedzi drugi. Dlaczego, dlaczego wiem, że to są te gołębie? Dlatego, że mają czarne znaczniki i ich numery to jest trzydzieści cztery czterdzieści. Tutaj ten gołąbek, a ten akurat zaraz zobaczymy, jaki on ma numer. Muszę mu tą obrączkę tak przestawić, żeby można było trzydzieści cztery czterdzieści cztery. I to są te gołębie. Ja te obrączki nie ustalałem według numerów, tak jak to niektórzy robią, tylko po prostu yy, takie numery po, po prostu chciałem im przypisać i takie mi się podobały i takie zostały im przydzielone. Także tutaj te gołębie, no tak jak mówię, młode. Zobaczymy, jak będą spisywały się na lotach. Aha, tutaj chciałem też dodać, że gołębie straciły już po jednym, zrzuciły po jednej lotce. Yy, wiadomo, yy, te pierwsze gołębie, które zostały odsadzone, te lotki yy, zgubiły już i pierzą, pierzą te lotki nowe. Także tak to, tak to po prostu wygląda. I są w miarę regularnie oblatywane. Yy, regularnie w sensie mam tutaj na myśli, tutaj chciałem na to zwrócić uwagę, zauważyłem, że taka systematyka i regularność fajnie, fajnie wpływa na taką dyscyplinę oczywiście w hodowli gołębi młodych i, i wiadomo, że niektórzy może powiedzą, że, że nie należy tak na początku <clears throat> za szybko wprowadzać tej dyscypliny. Ja nie wprowadzam tej dyscypliny tak stricte, tak jakby to miało wyglądać. W każdym bądź gołębie, w każdym bądź razie gołębie są przygotowywane do tego, aby zostały, zostały regularnie przyzwyczajone do regularnego karmienia, czyli o stałych porach, godzina dziesiąta i godzina siedemnasta. Wydaje mi się, że tutaj w przypadku tego porannego karmienia godzina dziesiąta będzie taką godziną, kiedy gołębie też będą mniej więcej w tych godzinach wracać z lotu, więc będzie to też taki dobry atut do tego, żeby tutaj wykorzystać ten, ten właśnie ten atut, ten, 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 ten Ten motyw do tego, żeby właśnie tutaj jakoś je motywować, motywować do tego, żeby te gołębie szybciej wracały z tych lotów, czyli żeby one wiedziały, że mniej więcej w tych porach jest karmienie i żeby w tych porach po prostu szybciej zameldować się w gołębniku. Nie wiem, czy to się sprawdzi, jest to, jest to takie moje, moje przypuszczenie, że gołębie, które są systematycznie po prostu prowadzone w pewien sposób, będą też w tych, w tych po prostu godzinach, czy to meldować się lepiej w gołębniku, czy, czy też ta systematyka pozwoli na to, żeby zachować tą jakąś, jakąś dozę, powiedzmy, dyscypliny. Tutaj też ładny gołąbek po tej mojej rudej, córce rudej, cór, po córce rudej, <laughs> rudej. Także tutaj akurat w rozpłodzie mam tą rudą samiczkę, taką, którą odkupiłem. Ona w tamtym roku wydała dwa młode, fajne, kapitalne takie rude samiczki. Jedna jest w rozpłodzie sparowana z Hołbenem od kolegi Krzysztofa, która wydała właśnie tego gołębia, gdzie on się mi tu stracił, o tego właśnie szpaka takiego. A jedna córka jest tutaj w gołębniku lotowym i wydaje mi właśnie takie gołąbki, tak właśnie ubarwione, takie z rudymi pasami. Także tutaj tyle. Aha, i tutaj chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Dzisiaj wchodząc do gołębnika, jeden gołąb czmychnął mi ukradkiem z gołębnika, wyleciał i już po prostu nie umiałem, nie byłem, nie było możliwości go złapać. Musiałem go wołać, kombinować, żeby go wpędzić do gołębnika z powrotem i postanowiłem tutaj zamieścić taką, taką zasłonkę, która służy temu, że jak otwieram drzwi, to te gołębie, widząc, że ta zasłonka rusza się, czy po prostu wisi sobie, to nie próbują mi tędy właśnie górą czmychnąć, a dołem już mam lepszy taki pole, pole manewru, żeby je tutaj wyłapać, czy też lekko <laughs> nawet można powiedzieć potraktować z nogi, gdyby, gdyby po prostu chciał mi gdzieś tam dołem, dołem po prostu wylecieć. Zamontowałem tą zasłonkę, zauważyłem, że mój kolega też ma taką zasłonkę w gołębniku młodych. One, ona też służy temu, że ruszając się, gołębie przyzwyczajają się do tego i może to być też taki jak gdyby symbol tego, że w gołębniku zawsze ktoś jest, ponieważ ona też troszkę przypomina, powiedzmy, czy tam ubranie człowieka, czy coś takiego, więc gołębie też nie, nie są takie spanikowane i nie będą też tak panikować wtedy, kiedy trzeba będzie je wyłapywać do koszy. Jak zresztą już teraz zauważyliście, większość z nich już zaczyna gruchać ładnie, gonią nawet samiczki, jak gdyby na jajka. Także no jest to dobra oznaka, wydaje mi się, zdrowotności tego, tego stada młodych, młodych gołębi. Może wyjdziemy teraz troszkę na zewnątrz, zobaczymy, jak tam sobie pogrywają stare gołąbki, co one tam robią, czy latają. Także tutaj to tak wygląda. Jeżeli chodzi o gołębie młode, staram się właśnie regularnie tutaj to prowadzić, żeby można było później wykorzystać to w miarę jako swoista dyscyplina, żeby te gołębie też mogły dobrze spisywać się na tych lotach gołębi młodych. Tutaj moja pupila, jak zresztą widzicie, chodź malutka, chodź moja, chodź, chodź malutka, chodź, chodź, chodź. Ona wszędzie mnie śledzi, gdzie bym nie poszedł, to idzie za mną. I tak, i stare gołębie no nie latały ostatnio dwa dni, także dzisiaj puściłem i tak jak widzicie sobie oblatują, latają. One teraz, yy, zauważyłem, więcej czasu spędzają na ziemi, gdzieś zbierają jakieś, yy, nie wiem, różne rzeczy. Zauważyłem, że <laughs> smakują im po prostu ślimaki. Yy, tutaj taki, taka kwestia ze strony może też yy, sąsiadów, którzy mogą sugerować, że gołębie wydziobują im jakieś yy, nasiona czy coś takiego. Otóż nie jest to prawda, bo gołębie, zauważyłem, obserwuję je bardzo, bardzo, bardzo często i widzę, że one po prostu nie jedzą żadnych nasion wysianych do ziemi, tylko posilają się ślimakami. Nie mam zielonego pojęcia, co w tych ślimakach jest takiego szczególnego, że lubią je jeść. Potem czasem te dzioby mają całe ubłocone, zaklejone, nie umią nawet przełykać, bo ślimak jest klejący, więc one sobie te ślimaki w jakimś celu spożywają. Nie wiem dlaczego, chociaż pomimo tego, że dostają wszystko, co jest możliwe w związku z suplementacją i z, z jakimikolwiek dodatkami, minerałami i grytami, to i tak mimo tego one cały czas gdzieś poszukują tych właśnie ślimaków. No a teraz, jak widzicie, sobie latają, niektóre siedzą, tutaj też oczywiście były do kąpieli, nalana woda, kąpały się, <clears throat> także tak to wygląda. E, oczywiście e, niedawno też, e, jak obserwują mnie, któryś z Was, z kolegów obserwuje mnie na Facebooku, to wie też, że zostały wymienione też zrębki w moim gołębniku. Tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam pana kolegę Patryka Cudka, który zajmuje się sprzedażą tych zrębek. Bardzo, bardzo fajnie mi się to podoba, bo te zrębki, one były zapakowane jak gdyby w większe worki, było ich więcej, zdecydowanie więcej w tym worku niż w takich standardowych sześćdziesięciolitrowych workach, które można kupić w sklepie gołębiarskim. Zauważyłem, że tych zrębek było tam zdecydowanie więcej, może nawet około pięciu litrów więcej. Nie wiem, czy, czy, czy on zawsze tak pakuje tego, te, te zrębki, czy może po prostu ktoś specjalnie dla niego te zrębki tak przygotowuje. Polecam tego sprzedawcę, polecam kolegę Patryka, dlatego że chłopak jest młody i rozwija się, no, tworząc też poniekąd jak gdyby swoją jakąś tam markę produktów, które wykonuje w kwestii hodowli gołębi, bo, bo produkuję też, produkuję też cele lęgowe, jakieś ramki i tak dalej, i tak dalej, siodełka spoczynkowe czy, czy, czy coś takiego. O, pupila mi tu wlazła za mną, próbuje tutaj gdzieś się przechadzać i śledzi mnie. No i tak to wygląda. Także zrębki, moi drodzy, zrębki, jak widzicie, wymienione w każdej części gołębnika. U młodych też zostały dosypane, aczkolwiek nie wymieniane. Stwierdziłem, że nie będę wymieniał tam żadnej ściółki, nie będę robił nic w tym, tym, w tym temacie. Dopiero wszystko będzie idealnie wysprzątane przed lotami i przygotowane do tego, żeby młode gołębie puszczać na loty. Tutaj mam kilka takich młódków, które sobie tutaj jeszcze z drugiego lęgu siedzą. O, tutaj jest młodzik fajny, sobie tutaj siedzi. Tutaj mam dwa młódki po właśnie czerwonej i po rudej samiczce. Po czerwonej i przepraszam, po czarnym takim gołąbku. Tu sobie siedzą dwa młódeczki. Jeszcze będą, już są, znaczy jutro chyba albo pojutrze je zaobrączkuję. Mają cztery czy pięć dni, także ten tutaj jest jeden już też młódek zaobrączkowany, wczoraj zaobrączkowany. No i tutaj też jedna gadzina mała, właśnie stricte po tej, po tej rudej właśnie samiczce. No już tu jest tak trochę nabrudzone, też nie zwracajcie na to uwagi i nie komentujcie, zaś nie negujcie, że jest nawalone i, i tak dalej, i tak dalej, bo to jest normalna sprawa, wydaje mi się, w gołębnikach. Brud musi być. Aczkolwiek ściółka, tak jak mówię, była wymieniona. Ja już sobie tutaj też pojnik wyciągnę. I gołąbki, tak jak widzicie, sobie dzisiaj latają. Kilka młodych. Oczywiście kilka młodych jest też jeszcze w gołębniku rozpłodowym, ale tam już mi się nie chce wchodzić, bo jest on zamknięty. Tam karmię tylko jeden raz dziennie, ponieważ tych gołębi jest dziesięć i zauważyłem, że one, podając im jakąś tam określoną dawkę yy, karmy, one nie do końca zjadają, więc muszą po prostu dostawać tylko raz, raz dziennie. A że mają trzy młode, to to w zupełności wystarcza yy, i, i sobie tam jedzą i tak to wygląda. Także tutaj również właśnie, jeżeli chodzi o to, to będzie jeszcze kilka młodych do tego, żeby potem odsadzić. Myślałem, że tych gołębi uda mi się uciągnąć do lotów pięćdziesiąt sztuk. Niestety nie będzie tego tyle. Tych gołębi będzie około czterdziestu pięciu, maksymalnie czterdziestu siedmiu. Także troszkę, troszkę z czasem to się przewlokło. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Muszę powiedzieć, że w, w, po pierwszym lęgu, po, po, po przystąpieniu do składania drugich jajek, przyszły zimne dni. Te gołębie trochę się oci- zaczęły ociągać i może to w wyniku właśnie tej temperatury, spadku temperatury czy coś, one po prostu nie zniosły się w terminie, który pozwoliłby na to, żeby już te gołębie młode po prostu odsadzić i dlatego też no jest tak, jak jest, czyli no nie, nie jest tych młodych tyle, tyle ile powinno być. I co? No i moi drodzy, Tak to wygląda. Krótki dzisiaj wideoreportaż. Jak widzicie, gołąbki sobie tutaj hasają. Wszędzie, wszędzie ich pełno i tak jak mówię, one nie jedzą roślinności. Czasem tam skubną, bo tak jak tutaj, ale, ale bardziej widzę, zauważyłem, że bardziej interesuje ich spożywanie ślimaków. Nie wiem dlaczego, tak jak mówię, może tam akurat w tych ślimakach są jakieś, jakieś może są bogatsze w białko czy coś i, i może stąd właśnie w wyniku tego gołąbki sobie lubią te ślimaki podjeść. Zauważyłem, że teraz coraz mniej też ludzie sypią tej trutki, więc nie ma problemu z zatruciem w, w tym, w tym miesiącu, w tym miesiącu, w tym roku, w tym sezonie, bo w tamtym sezonie kilka gołębi zachorowało mi w wyniku spożycia właśnie tej trutki, trutki na ślimaki. O, teraz się akurat zerwały, coś się tam spłoszyło i latają sobie gołąbki stare. <clears throat> Muszę powiedzieć, że też nie widzę jakiś, jakiegokolwiek e, uchybień, czy to zdrowotnych, czy coś takiego. Woskówki wszystkie zabielone, oczywiście wtedy, kiedy <laughs> nie karmię młodych, bo jak karmię młode, no to wiadomo, że każdy dziób jest <clears throat> trochę mokry i te woskówki nie są takie śnieżno-białe, jak powinny być. Ale gołąbki stare trenują fajnie mi. Co prawda ja na stare nie lecę. Może za jakiś czas uda się polecieć na stare i zobaczymy też, jak to będzie wyglądało. Może z czasem też uda mi się w końcu, w końcu <laughs> przerobić ten gołębnik na, na taki fun- bardziej funkcjonalny, wstawić tam oryginalne, prawdziwe cele, takie jak powinny wyglądać i żeby też zacząć próbować lecieć yy, metodą wdowieństwa, żeby ta motywacja tych gołębi była, była lepsza. Oczywiście yy, różne metody lotowania gołębiami, czy to wdowieństwem, czy lotową gnia- lotowanie gniazd gniazdówką, yy, przynosi różne rezultaty, aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli to zostało ustalone i sprawdzone, yy, mówię tutaj o metodzie yy, lotowania yy, wdowieństwem, no to wydaje mi się, że taką metodą należałoby spróbować lotować te gołębie. Także będziemy może w przyszłości kiedyś, jak już yy, będzie więcej czasu, czy też pieniędzy, no to wtedy będziemy może próbować lotować gołębiami również starymi. A teraz, tak jak wspomniałem, swoją uwagę <clears throat> bardzo, bardzo prężnie skupiam na lotowaniu gołębiami młodymi, które staram się w tym roku idealnie przygotowywać. Oczywiście to wszystko sprawdzi się później, kiedy zaczną się pierwsze treningi, kiedy, kiedy gołębki zaczną trenować, kiedy, kiedy po prostu <clears throat> Będzie można zobaczyć ten faktycznie, ten faktyczny efekt tego, tego przygotowania gołębi właśnie na pierwszych treningach, czy też, czy też właśnie na pierwszych, na pierwszych lotach. Jeszcze taki na koniec tego odcinka rzut oka na te gołąbki. Może tak troszkę je uda mi się zaprezentować. Niektóre fajne są, bo <clears throat> takie agresywne. Bronią swojego siodełka. Tak jak tutaj ten akurat fajny łobuz. No jest tych gołąbków tutaj akurat odsadzonych teraz trzydzieści siedem, moi drodzy. No i tak myślę, że jeszcze około dziesięć gołębi uda mi się odsadzić. I tak myślę, że maksymalnie właśnie w czterdziestu siedmiu zmie zamknę, zamknę tą, tą, tą młodzież do tego, żeby przygotowywać je już do lotów. O, tutaj jest ten, ten D V-ek, po tym D V-ku ładny samczyk, ładnie spisuje się właśnie tylko, ale mówię tylko i wyłącznie przede wszystkim na tych oblotach. A jak będzie to wyglądało później, yy, kiedy będą już treningi i loty faktycznie, to wszystko się oczywiście okaże. Mam możliwość teraz w związku z pracą, którą wykonuję, do tego, żeby regularnie, w miarę regularnie trenować te gołębie, <clears throat> przepraszam, wywozić, wywozić i, i próbować je trenować w taki sposób właśnie, żeby ta systematyka i, i ta dyscyplina została wdrożona i żeby te gołębie też również fajnie, fajnie mi, e, że tak powiem, latały i, i wracały do tego gołębnika i na tych lotach spisywały się tak jak należy. Gołębie w zdrowiu. Co prawda na początku y, musiałem wspierać je białkowo, bo ros-, rosły bardzo słabo, ale później przy odsadzeniu, kiedy zaczęły same jeść, gołębie doszły do siebie. Ja to zawsze mówię, że gołębie potem dochodzą do siebie i potem już stają się takie fajne, duże, dorosłe i wyrośnięte. Także wszystko, wydaje mi się, idzie, idzie ku dobremu. Także zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało na lotach, jak te gołąbki będą się spisywały. Na razie póki co tylko obloty i regularne karmienie, mniej więcej taka dyscyplina wprowadzona, taka dyscyplina wprowadzona właśnie, że tak powiem, na sucho. I tutaj ta moja zasłonka, która ma chronić, żeby tymi górą nie, wys-, nie wyskakiwały, bo dzisiaj mi jeden tutaj wyfrunął i po prostu już został na zewnątrz i trzeba było czekać, aż wejdzie, żeby po prostu się gdzieś nie, nie stracił. To tyle, moi drodzy, dzisiaj z tej krótkiej relacji.
którą dla Was nagrywam, dla zainteresowanych moją hodowlą. Jak już widzicie, zresztą można by było powiedzieć, że praktycznie już lato, bo pięknie wszystko zazieleniło się, już zalążki wiśni, owoców, niedawno były kwiaty, a teraz już możecie zobaczyć, że pięknie już są zalążki owoców na gałązkach, także zbliżamy się do okresu letniego. <clears throat> Potem już to będzie z górki. Czerwiec, lipiec i w sierpniu, myślę, loty. Mam nadzieję, że do tego wszystko będzie ok do tego czasu i, i będę mógł wreszcie przelotować kolejny rok te gołębie młode, żeby też tworzyć sobie jakąś tam bazę stadną, żeby też móc mieć jakieś gołębie, które, które coś wreszcie kiedyś może pokażą. Tak, żeby już nie było śmiechu, że Fus wielki zielarz, <clears throat> a nie leci gołębiami i jego zioła nie działają. No, także tak to, moi drodzy, wygląda. To tyle dzisiaj. Jeszcze na koniec pokażę piękne kwiaty w krzewie, który mi tutaj zakwitł. Nawet nie wiem, jak się nazywa. Kupiłem kiedyś i tak pięknie kwitnie. Już też powoli, jak mówię, wróży zbliżające się szybko lato. Także pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia i dobry, dobry lot.